Cześć! Jak już widzieliście po tytule, dzisiaj porozmawiamy sobie o bzdurach na temat minimalizmu. Do nagrania tego filmu zainspirowały mnie po prostu moje przemyślenia. Minimalizm jest takim bardzo na topie tematem i wiele osób pokazuje swoje minimalistyczne życie, minimalistyczne wnętrza, minimalistyczne ubrania, piękne, drewniane, szklane dodatki, te instagramowe, piękne, minimalistyczne. A prawda jest taka, że mało osób żyje w takim miejscu, środowisku, w takich ścianach, gdzie patrzy na to i mówi: wow, jakie ja mam piękne, minimalistyczne wnętrze. W tym ja. Uważam się za minimalistkę, może jeszcze początkującą, ale tak jak widzicie po moich filmach i chociażby tutaj, nie jest to instagramowe wnętrze. Kiedy wchodzę do kuchni i widzę, że każdy słoik jest inny, że wszystko ma te kolorowe etykiety do siebie niepasujące, że powiedzmy tapety są nie w moim stylu, bo to nie moje mieszkanie i nie mogę tego zmienić. To nie znaczy, że nie mogę być minimalistką, bo minimalizm to nie jest kwestia wyglądu. Minimalizm to jest kwestia naszego podejścia do życia. I oczywiście ja mówię o takim nurcie minimalizmu związanym z codziennym życiem, bo wiadomo, że minimalizm to też jest kwestia na przykład designu właśnie w mieszkaniach, czy ubrań, minimalistyczne ubrania. Ale ja tutaj mówię o codziennym życiu i codziennym życiu w minimalizmie. I chcę Wam pokazać, że nie trzeba mieć tych pięknych etykiet, tych drewnianych, wspaniałych, nie wiem czego tam. Nie wiem, dlaczego mi się drewno kojarzy z minimalizmem i szkło, bo wcale nie trzeba mieć pięknych, <laughs> drewnianych, nie wiem, pojemników, żeby być minimalistą. To jakby nie ma nic do rzeczy. No chyba że ktoś bardzo interesuje się minimalizmem w kwestii designu i architektury wnętrz, ale to nie o tym jest ten film i nie o tym jest ten kanał. Dlaczego ja stałam się minimalistką? I są dwa główne powody dlaczego. Pierwszy powód to takie wieczne poczucie zgiełku, chaosu, bałaganu, takiego przerostu formy nad treścią. A drugi powód to małe mieszkanie. Chociaż wiem, że jeżeli będę miała większe mieszkanie, dalej będę minimalistką. Tym bardziej mieszkając w miejscu, gdzie nie za bardzo mogę ustawić wszystko pod siebie, jeżeli chodzi właśnie o kolory ścian, podłóg, to Wprowadza w moim wnętrzu taki chaos. I kiedy wokół jest mnóstwo rzeczy, które nie mają swojego miejsca i nie wiem, co mam, to to powoduje, że ten chaos jest jeszcze większy i zauważyłam, że nie potrafię odpocząć. Kiedy zabrałam się pierwszy raz za decluttering w mieszkaniu, poczułam taką ulgę, że te wszystkie rzeczy nie walają się z kąta w kąt, nie są gdzieś tam pochowane, tylko mam to, co jest mi potrzebne, co rzeczywiście sprawia mi przyjemność, bo nie zawsze musimy trzymać tylko potrzebne rzeczy, tylko również te, które sprawiają nam jakąś radość, które na przykład są związane z naszymi pasjami czy rozwojem, albo z pasjami bliskich nas osób mieszkających z nami. Myślę, że minimalizm to nie jest jedna ugruntowana pozycja, tylko minimalizm każdy z nas odbiera inaczej i każdy z nas kreuje swój własny minimalizm. I na tym kanale chcę Wam pokazać mój minimalizm, życiowy minimalizm, który nie jest okraszony wyidealizowanym światem, tylko właśnie tą codziennością. Mój minimalizm to też walka z konsumpcjonizmem i pewnego rodzaju sposobem na oszczędności. Jest to też walka dla mnie z takim dążeniem do tego, co jest na topie, dążeniem do tego, co ktoś inny pokazał, ktoś inny promuje i zobaczcie, jak szybko zmienia się moda. Czy to znaczy, że za każdym razem musimy lecieć i kupować na nowo to, co modne w danym momencie? Moda się potrafi zmienić w przeciągu miesiąca. A co z tą resztą rzeczy? Można być minimalistą, oczywiście, i wymieniać ciągle te rzeczy na nowe, ale tak nie wygląda mój minimalizm. Mój minimalizm opiera się na moim własnym stylu, na tym, co mi się podoba, na rzeczach ponadczasowych i na minimalizowaniu właśnie zakupów. To nie oznacza, że ja nie będę chodzić na zakupy, bo jeśli mi się coś spodoba, dlaczego mam tego nie kupić? Czy minimalizm od razu z góry zakłada, że mam nie chodzić na zakupy? Nie. Ale bardziej w grę wchodzi tutaj kwestia esencjalizmu, tak to się mówi? Bardzo lubię to stwierdzenie, esencjalizm. Żeby posiadać rzeczy, z których korzystamy, żeby posiadać rzeczy, które nam się podobają, a nie posiadać i non-stop kupować rzeczy, które będą na raz, bo założymy, nie wiem, jedną sukienkę raz I co potem? I leży, zajmuje tą przestrzeń, zajmuje to moje małe mieszkanie. Mój minimalizm to posiadanie rzeczy, z których korzystam, z których jestem zadowolona i które w jakiś sposób sprawiają mi radość. Możecie zobaczyć na poprzednich filmach, że mam mnóstwo rzeczy, z których nie korzystam, które mi się nie sprawdziły, bo je kiedyś kupiłam i leżą. I to jest normalne, że chcemy spróbować czegoś nowego, coś nam się nie sprawdza, ale niech to będzie dla nas lekcją, żeby nie popadać w zakupowy szał i nie mieć jak najwięcej, tylko spokojnie testować, próbować, a jeśli coś się nie sprawdza, może wykorzystać w inny sposób lub obdarować kogoś tą rzeczą. Jestem teraz na etapie declutteringu, ale nie takiego, że biorę rzeczy, sprawdzam, które są do wyrzucenia i się ich pozbywam. Tylko spokojnego declutteringu, który polega na wykorzystywaniu tych wszystkich rzeczy. Jeżeli jest to rzecz, której nie da się wykorzystać do końca, typu jakieś ubranie, można je podać dalej. Ale kosmetyki, które mi się nie sprawdziły, wykorzystuję je w pierwszej kolejności. I chcę się pozbyć tych opakowań, opakowania wyrzucić i zacząć dalej z taką czystą przestrzenią, bez tych zbędnych rzeczy. I pojęcie zbędna rzecz dla każdego jest inna, bo na przykład dla mnie zazwyczaj zbędne jest robienie paznokci, chociaż nie twierdzę, że ich nigdy nie robię. Ale dla kogoś będzie to ważną kwestią jego życia. Czy to znaczy, że nie jest minimalistą? Ważne jest, by odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego chcę być minimalistą? Co mnie do tego skłoniło i co jest ważne dla mnie w życiu? Co popycha mnie do tej decyzji? Lubię minimalistyczny design, albo nie mam pieniędzy, to też może być dobrym powodem do zostania minimalistą. Więc jeśli są tutaj ze mną minimalistki, minimaliści, napiszcie, dlaczego zostaliście minimalistami i jaki jest wasz styl minimalizmu. Jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę z minimalizmem, podzielcie się w komentarzu, co Was do tego skłoniło. Jeżeli interesuje Was temat codzienności w minimalizmie, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, bo takich tematów będzie tutaj dużo więcej. Bardzo dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!